Cześć, tu Numizmatyk. Druga połowa 2021 roku zaowocowała naprawdę dobrymi zakupami. Tym razem będzie troszkę mniej monet, bo tylko 46, o 7 mniej niż wcześniej, jednak ich łączna wartość jest dużo, dużo większa. O ile zobaczycie na końcu. A teraz, tak jak w poprzedniej części, jako pierwsze monety zagraniczne. Węgierska poltura. Duży, ciężki kawałek miedzi stanowiący część większego zestawu, kupionego na facebookowej grupce z monetami. Po sprzedaniu niepotrzebnych złomków cena wyniosła mniej więcej 12 zł, czyli dosyć tanio. Jako ciekawostkę powiem Wam, że nazwa poltura wywodzi się od naszego polskiego półtoraka, którego w okresie Wazów było mnóstwo na ziemiach węgierskich. U nas oznaczała 1,5 grosza, a w tym przypadku 1,5 krajcara. Floren Franciszka Józefa I. Solidne srebro o masie 12,35 gram, próby 900. Cena zakupu 100 zł. Wartość myślę, że aktualnie bliżej 85. W chwili zakupu w tamtym roku trochę przepłaciłem i do tej pory jestem tak jakby na minusie. Kupowałem na giełdzie staroci i nie byłem dobrze przygotowany, więc radzę Wam mieć przygotowane jakieś widełki cenowe, ile można za co zapłacić. Tragedii nie ma. W obecnych czasach srebro powinno jeszcze trochę podrożeć i wartość monety zrówna się w końcu z ceną zakupu. Co do stanu zachowania, to myślę, że raczej jest to 3+. Nie ma zegarka i wizerunek władcy jest lekko przytarty i to głównie obniża wartość. Jeśli w przyszłości będę kupował jakiegoś florena, to na pewno ładniejszego. Wszystkie zagraniczne monety w szalonej ilości dwóch sztuk omówione. Tym razem było trochę biedniej, jednak równowaga jest dalej zachowana, bo polskich sreberek i miedziaków jest więcej niż poprzednim razem.
Zaczynając od najnowszych, jako pierwsze 10 zł 2007 rok, 750-lecie lokacji Krakowa, kupione za 60 zł. Aktualnie warte mniej więcej tyle samo, może 65, zależy od ilości i chęci licytujących. Kolejne dwie dziesiątki stanowią część serii Dzieje Złotego. Jest to jedna z najbardziej drożejących serii monet kolekcjonerskich III Rzeczpospolitej Polskiej. Za obydwie dałem w tamtym roku 145 zł i aktualnie ich cena dobija do 100 za sztukę, więc teraz za obydwie musiałbym zapłacić 200. Może przy odrobinie sprytu 180, jakby gdzieś była okazja, ale to małe szanse, bo czasem uda znaleźć się trochę taniej, jednak w licytacjach 100 zł właśnie za sztukę pojawia się coraz częściej. Ukazana na monetach żniwiarka i żaglowiec aktualnie jest moim priorytetem do zdobycia. I możliwe, że w tym roku jeden lub drugi oryginał pojawi się w kolekcji. Na razie muszę zadowolić się nimi w innej postaci. Druga para dyszek jest częścią serii Polscy Królowie i Książęta. Ta seria też w miarę dobrze zyskuje na wartości. Dobrym tego przykładem jest dyszka po prawej, kupiona za 85 zł, aktualnie warta minimum 110. Leszczyński znacznie gorzej drożeje. Kupiłem go za 60 zł, a obecnie jest wart mniej więcej 65. Ostatnia dziesiątka jest moim zdaniem najciekawsza, bo została wybita na 30. rocznicę wydarzeń grudniowych, w których to między 14 a 22 grudnia w 1970 roku odbywały się masowe protesty i strajki. Według Wikipedii w tamtym czasie zginęło wtedy 41 osób, a 1164 zostały ranne. Oprócz tego aresztowano około 3000 osób, zniszczeniu uległo kilkadziesiąt samochodów i ponad 200 sklepów. Wszystko to zaczęło się tak naprawdę 12 grudnia, gdy wieczorem w radiu został nadany komunikat o znacznych podwyżkach cen, średnio o 23%. Dla zainteresowanych zostawiam tu średnie podwyżki dla poszczególnych produktów.
Wracając do monety, powiem Wam, że jej wykonanie jest dosyć ciekawe i oryginalne. Powierzchnia została zaoksydowana, czyli całość została pokryta tlenkiem srebra. Dzięki temu ma bardzo wyjątkowy wygląd i dużą odporność na patynowanie. Nie jest to jedyna taka moneta, Mennica Warszawska wypuściła jeszcze kilka innych dziesiątek i dwudziestek. Za tę konkretną zapłaciłem 85 zł. Aktualnie wartość troszkę spadła i rynek widocznie się nasycił. Oprócz kolekcjonerskich dziesiątek udało mi się zdobyć jeszcze dwie próbne, jednak nie z trzeciej RP, a PRL-u. Obydwie wybite w 1971 roku przedstawiają, a w sumie bardziej promują, Organizację Narodów Zjednoczonych do spraw wyżywienia i rolnictwa. Organizacja ta w uproszczeniu walczy z głodem na świecie. Dlatego właśnie na tych monetach mamy przedstawione różne formy żywności. W tym przypadku kobietę karmiącą piersią i zboże. Według mnie projekt po prawej jest naprawdę ładny i powinien był trafić do obiegu. Chociaż ten z rybą też nie jest zły. Za to moneta po lewej jest według mnie brzydka i nie dlatego, że mam jakieś uprzedzenia do karmiących kobiet, po prostu myślę, że można było to przedstawić w troszkę inny sposób, na przykład półpostać kobiety z całym dzieckiem, a nie kosmitę ssącego jakąś piłkę. Ewentualnie zamiast piłki widzę ogromny brzuch piwny z wystającym pępkiem. Dobra, koniec. Monety są jakie są, a ich cena jest dosyć przyzwoita, przez co nie są trudne do zdobycia. Za tę po lewej dałem 45 zł, a za tę drugą 50. Do okolicznościówek doszła ostatnia i najdroższa mała kolumna, wygrana w licytacji na Facebooku za 125 zł. Do tej ceny warto doliczyć koszt wysyłki paczkomatem, czyli 13 zł, przez co razem wyszło 138. Mimo drogiej wysyłki ostateczna cena jest w miarę normalna. W tamtym czasie niektóre kolumny sprzedawały się po 100 zł, jednak były w gorszym stanie. I myślę, że to 125 było dosyć realne, a jak nie, to minimalnie przepłaciłem. W 2022 roku ceny są dość zbliżone i nieco wyższe. Myślę, że około 150 zł za tę kolumnę to byłoby właśnie uczciwe w tej chwili.
Z monet obiegowych doszedł najdroższy rocznik pięciozłotówki w wersji z cienką ósemką, osiągający czterocyfrowe ceny w licytacjach. Niestety w tym stanie zachowania z wieloma małymi ryskami został przeze mnie kupiony za 32 zł. Gdyby nie rysy, to może ten rybak kosztowałby stówkę. Możliwe też, że po prostu było nim zainteresowanych mało osób w licytacji na Facebooku. Mimo takiego, a nie innego stanu zachowania jestem zadowolony z zakupu. Ile teraz mógłbym dostać za niego? Nie wiem. Ale cieszę się, że jest. W drugiej RP fajerwerków nie ma. 5 groszy z 38 kupiłem za 10 zł. Jeśli dobrze pamiętam, to była giełda staroci dla większości z tych monet. 2 grosze 35 5 zł. Tyle samo za 2 grosze z 31. 5 groszy z tego samego roku 20 zł. Ostatnie 2 grosze z 27 5 zł. Do feningów Królestwa Polskiego dołączyła naprawdę przyzwoita piątka i trochę nadjedzona dyszka. Pierwsza kosztowała 25 zł, druga 18. Oprócz tego do kolekcji w końcu trafiła okupacyjna ostkopiejka, która również ma na sobie ślady korozji. Niestety żelazne monety nie lubią wilgoci i bez odpowiedniego przechowywania momentalnie potrafią zardzewieć. Cena zakupu tym razem wyniosła 30 zł. Współczesna numizmatyka kończy się w tym miejscu. Teraz coś dla miłośników monet prawdziwego Królestwa Polskiego. Jako pierwszy trojak Stanisława Augusta Poniatowskiego z 1788 roku. Bardzo ładne bicie i dobrze zachowany detal. Jedna rzecz mi tylko tutaj nie pasuje, całkowity brak patyny. Z całą pewnością moneta była czyszczona. Czy umiejętnie? Ciężko to stwierdzić, bo nie widziałem, jak wyglądała wcześniej. Jeśli miała na sobie grynszpan, to takie działanie ją prawdopodobnie uratowało. Ale jak była sama patyna, to już można to potraktować jako jej zniszczenie. Mimo wszystko brak dziur i wżer oraz gładka powierzchnia sugeruje, że na pewno nie pochodzi z ziemi.
Ten trojak w porównaniu do poprzedniego wyszedł taniej. Razem z wysyłką wyszło tylko 57 zł, a za poprzedniego, jeśli dobrze pamiętam, zapłaciłem powyżej 60, chyba nawet 80. Nie pamiętam już. Napiszę gdzieś tutaj w rogu. Co do miejsca zakupu, to było Allegro lokalnie. Oprócz tego wpadł jeszcze grosz z 65, który był w zestawie z węgierską polturą. Tak jak ona, kosztował mniej więcej 12 zł. Taka cena wyszła po sprzedaży niepotrzebnych monet i podzieliłem to, co zostało, na dwa. I dlatego 12. Jak był Poniatowski, to i przydałoby się coś z Sasa. Jeden drobny, mały szeląg z 1752 roku. Dosyć dobrze zachowany. Zwykle za 10 zł wizerunek króla nie ma tak wyraźnej twarzy i jest powycierany. Po takiej sobie miedzi pora na coś konkretniejszego. Na coś, czego jeszcze na tym kanale nie było. Na szóstaka Jana III Sobieskiego w dosyć popularnym roczniku, ale nie stanie zachowania. Gdy wygrałem go w licytacji na Facebooku, sam nie dowierzałem, że sprzedał się tak tanio. Moja oferta wynosiła 60 zł, a takie szóstaki spokojnie można było wtedy sprzedawać po 80, może nawet 90. Aktualnie myślę, że mogłoby być to nawet już 100. Co więcej, wygrana w licytacji nie wyglądała tak, że w ostatnich sekundach wpisałem cenę, tylko dzień wcześniej wpisałem właśnie te 60 zł i w ogóle zapomniałem o licytacji. I właśnie byłem zdziwiony, jak nagle dostałem wiadomość od tamtego właśnie pana, który to wystawiał. Więc było to dosyć śmieszne i trochę niespodziewane. Z przydatnych informacji warto w tym roczniku zwracać uwagę na herb pod tarczami. W tym przypadku jest to tańsza leliwa. Jest jeszcze herb jelita. Tak dobrze słyszycie. Jelita. Szóstak z herbem jelita jest droższy. Ile ciężko mi stwierdzić, bo cena ma swoje wahania. Mniej więcej w takim stanie jak tutaj wartość monety z herbem jelita wzrosłaby do jakichś 150 zł. Oczywiście cena zależy od miejsca sprzedaży, bo jeśli jest to licytacja na OneBidzie i monetę wystawił na przykład Niemczyk lub GNDM, to kwota byłaby na pewno większa. Kolejną nowością na kanale są na pewno boratynki. Pierwsza z nich, litewska, z 1666 roku, kupiona za 14 zł.
Druga również litewska z 65 za 32 zł. I trzecia litewska z 61 roku 35 zł. Czwarta już koronna, najładniejsza, 101. Ostatnia jest moją ulubioną, z uwagi na niesamowity stan zachowania i pięknie wybite detale. Moneta wygląda, jakby została wybita nie 360 lat temu, a maksymalnie 20. Jest to naprawdę rzadki widok, dlatego też cena była wysoka. W tym przypadku mam stuprocentową pewność, że nie była czyszczona. Jedyny minus to niecentryczne bicie, przez które część napisów jest gorzej czytelna. Co do mennicy, tylko przy tym szelągu mam niepewność, jaka to jest. Jest herb Ujazdowa na dole, ale również krakowska rozetka nad orłem. Portret wygląda na ujazdowski. Możliwe, że jest to hybryda, czyli połączenie dwóch stempli, różnych mennic. Taki trop podsunął mi spis wszystkich roczników i typów na stronie blognumizmatyczny.pl. Link w opisie filmu. Jeśli ogląda to osoba lepiej znająca temat, prosiłbym o opinię w tej sprawie w komentarzu, bo jest to dla mnie dosyć intrygująca sprawa i ciekawi mnie, jak jest w rzeczywistości. Ogólnie z boratynkami jest trochę ciężko, jeśli chodzi o ich identyfikację i przypisanie poszczególnego typu. W takich litewskich szelągach jest kilka rodzajów tarczy, jeździec może mieć szalik lub może go nie mieć, herb Ujazdowa może być zwrócony lewo lub w prawo. Po prostu istnieje mnóstwo wariantów różnych pierdółek, takich drobnych rzeczy. A skoro mowa o udziwnieniach, to w poprzednim filmie na końcu pokazałem grosza i półtoraki Wazy kupione już w drugim półroczu, więc muszę je jeszcze raz pokazać i dopiero potem pokażę te niepokazane monety. Więc grosz z 27 kosztował 45 zł. Półtoraki były częścią większego zestawu, bodajże 7 sztuk. 5 było z nich brzydkich, więc zostawiłem dwa najlepsze. Wyszły z tego co pamiętam jakoś po 15 zł za sztukę. Pod koniec roku trafiłem na Facebooku na jednej grupce dosyć fajny zestaw z szóstakiem i trojakami. Monety te były w tamtym czasie za wschodnią granicą, więc można powiedzieć, że sprowadziłem je z powrotem do ojczyzny. Co więcej, trafiły do miasta, w którym zostały wybite, czyli do Krakowa. Widoczny w tej chwili szóstak był właśnie w tym zestawie i miał trafić na sprzedaż, jednak z powodu widocznego niecodziennego destruktu postanowiłem go na razie zachować. Podwójne uderzenie stempla sprawia, że moneta dwoi się w oczach.
Przez co jako jedna z niewielu dłużej utrzymuje na sobie uwagę. Drugim plusem jest naprawdę ładnie wybity snopek na rewersie i dosyć dobra czytelność napisów. Jedyne, do czego można się przyczepić, to płytkie bicie z jednej strony, ale właśnie ono jest efektem podwójnego uderzenia. Poza tamtym zestawem wpadł jeszcze trojak z 1622. Mógłbym go omówić po omówieniu trojaków z zestawu, ale jakoś przy nagrywaniu pomyliła mi się kolejność. No i wyszło jak wyszło. Jest to najładniejszy trojak Wazy i aktualnie myślę, że ładniejszego nie zdobędę prędko, zwłaszcza za 70 zł. To był jeden z lepszych zakupów. Wracając do zestawu, trafiły się w nim trojaki z 24 roku w dwóch odmianach, z napisem Polo i Polonii. Obydwa w sumie kosztują tyle samo i nie różnią się dostępnością. Oprócz nich był jeszcze taki sobie 23. Z tego roku kupiłem też coś znacznie większego. Ćwierć talarówkę zwaną potocznie ortem. Pierwotnie w 1608 roku ort miał wartość 10 groszy, jednak z czasem wzrosła ona do 18. Ten tu w chwili wybicia prawdopodobnie był wart 16, bo właśnie w tym roku ustanowiono nową reformę monetarną, w której talar równał się 80 groszom lub 5 ortom. Od tego momentu przestał więc być ćwierć talarówką, co oznacza, że błędnie zacząłem prezentację tej monety, no trudno. Po 4 latach nastąpiła kolejna reforma i w 1627 ort ostatecznie miał te 18 groszy wartości i ta ilość utrzymała się chyba już do końca istnienia tego nominału. Wiem, że za Sasa było na pewno tyle samo. Mimo upływu czasu i wycofania z obiegu czuć dalej tą sporą siłę nabywczą i większą wartość w porównaniu do pozostałych monet. Na pewno jest to zasługa dosyć dużego rozmiaru i wagi. Dodatkowo jest tu bardziej rozbudowany wizerunek króla. Już nie tylko głowa z kryzą, a półpostać z mieczem, który w różnych rocznikach ma inną grubość, tak samo z bródką, taka ciekawostka. Oprócz tego jest o wiele dłuższy napis otokowy, znajduje się w nim pełne imię króla i standardowo jak na mniejszych nominałach Dei Gratia Rex Pol MDL, czyli z Bożej łaski Król Polski Wielki Książę Litewski. Dodatkowo ruski, pruski, mazowiecki, żmudzki, inflancki, a także, że jest to dziedziczny król Szwedów, Gotów i Wandalów.
Cena takiej luksusowej monety to aktualnie coś między 200 a 250 zł. Rok temu dałem 190 z przesyłką. Uważam, że był to dosyć udany zakup. Równie udanym zakupem jest ten grosz z 1611 roku. W porównaniu do późniejszego litewskiego grosika ten jest dosyć spory. Nawet powiedziałbym, że jest większy od obecnych tu trojaków. Widać dokładnie, jak kryzys i inflacja oraz liczne wojny osłabiły gospodarkę. Aktualnie takie grosze dalej mają większą wartość od tych późniejszych. Za tego zapłaciłem 111 zł, prawie dwa razy więcej niż za litewskiego. Stan jest dosyć podobny, co do mennicy to tak samo jak trojaki i szóstak, tego grosza wybito w Krakowie, czyli kolejna moneta wróciła do domu. Ostatnie sreberko Wazy pochodzi z mennicy cieszącej się sporym uznaniem wśród kolekcjonerów. Mowa o mennicy malborskiej, z której to pochodzą również piękne trojaki i szóstaki. Jakość bitych tam monet jest naprawdę dobra. I szkoda, że ta mennica działała dosyć krótko, bo z tego co kojarzę 9 lat. Ostatnie monety opuściły ją w 1601 roku, więc ciekawe, jak wyglądałyby nowsze nominały, jeśli by były tam bite. Na przykład takie półtoraki jorty. Na pewno z czasem jakość ich bicia spadłaby z powodu kryzysu i wcześniej wymienionych czynników i jakość ogólna byłaby gorsza. Myślę, że takie szelągi jak ten wyglądałyby później dużo gorzej. Więc w sumie dobrze, że jednak istniała trochę krócej, bo przynajmniej biła same dobre monety. Z jakością idzie również cena. Szelągi w takim stanie to koszt około 100 zł, może trochę więcej. Za mojego dałem 96. Monety Zygmunta Augusta, zarówno duże, jak i drobne, również należą do tych solidnych. W tamtym czasie grosz miał o wiele większą wartość. Jednym z popularniejszych nominałów był półgrosz, który parametrami odpowiadał mniej więcej półtorakom z 23. Półgrosz po lewej jest najdroższym zakupem 2021 roku. Kosztował 236 zł. Drugi półgrosz z powodu dziurki nie mógł osiągnąć nawet trzycyfrowej kwoty i na Allegro wylicytowałem go za 45 zł. Oprócz półgroszy podstawowym środkiem płatniczym były denary i dwudenary. Najłatwiej teraz kupić dwudenara. Na Allegro są dosyć łatwo dostępne i znacznie tańsze od półgroszy. Mój z pierwszego roku bicia kosztował 57 zł. Jest to dosyć popularny rocznik, tak jak 70 i 69. W przyzwoitym stanie moim zdaniem można dać za nie maksymalnie 70 zł.
Na koniec zostały monety Zygmunta Starego, czyli pierwsze polskie monety z datą i wizerunkiem króla. Zaczynając od najmłodszej, jako pierwszy grosz z 1531, bity w Toruniu dla Prus. Dosyć ładny, mało obiegowy stan. Całkiem spory jak na 2 gramy, przez co jest cienki i może łatwo się wygiąć lub nawet złamać. Mała grubość sprawia też problemy z biciem. Często w tych groszach jest niedobita część napisu, piór orła lub samego króla. A skoro mowa o orle, to ciekawi mnie, kto wpadł na pomysł, żeby trzymał miecz i to tak jakby ludzką ręką. Według mnie trochę śmiesznie to wygląda, pewnie miało to na celu ukazanie walczności. Orzeł wydaje się być agresywny, jednak takie nienaturalne połączenie trochę to zaburza i nie wygląda tak, jak powinno. Drugi grosz już dużo brzydszy, oprócz daty posiada też inny typ orła z mieczem w lewo. Taki orzeł występuje tylko w dwóch rocznikach, 29 i 30. W 30 występują obydwa warianty, w lewo i w prawo. Oprócz groszy wpadły jeszcze dwa półgrosze. Pierwszy, litewski z 1514, bity jeszcze z literami w stylu gotyckim, takim jak na monetach poprzednich władców. Stan dosyć ładny i nie za wysoka cena, 30 zł. Teraz raczej już myślę, że trochę więcej, coś pomiędzy 40 a 50. Drugi półgrosz w stanie około menniczym został wybity w Krakowie, znowu moneta krakowska. Kosztował 50 zł, czyli dosyć tanio jak na taki stan. Teraz myślę, że można by uzyskać jakieś 70-80 zł, więc tu fajnie wzrosła cena. To by było już wszystko. Tym razem łączny koszt zakupu był trochę większy. Powoli przekonuję się do coraz droższych i starszych monet. PRL na razie sobie odpuszczam. Wszystko co tańsze już prawie z tej epoki kupiłem, więc zamierzam teraz zdobywać coś starszego. Na pewno z drugiej RP będę czegoś szukał i z Polski Królewskiej. Jeszcze oprócz tego fajnie by było uzupełnić do końca serię Dzieje Złotego, bo fajnie rośnie w cenie i ogólnie ta seria mi się podoba. Jest jeszcze w miarę łatwo dostępna i to jest główny plus. Z kolei Polscy Królowie i Książęta, no to już dużo większy wydatek i w komplecie ciężko wszystko zebrać i niektóre monety tam kosztują ponad 1000 zł, więc na razie sobie odpuszczę tę serię.
Przydałoby się w końcu też kupić coś z Kongresu i Księstwa Warszawskiego. Z tego drugiego aktualnie nie mam nic. Złomki z pierwszego filmu o kolekcji sprzedałem i teraz jak już to będę kupował coś znacznie ładniejszego. Dobra, film trwa już wystarczająco długo, więc kończąc ten długi monolog, dziękuję wszystkim osobom, które dotrwały do końca filmu. Mam do Was tylko jedno pytanie. Który zakup uważacie za najlepszy? Ciekawi mnie Wasze zdanie na ten temat. Ja mam tu kilka ulubionych sztuk, o których w większości chyba powiedziałem. Wasza opinia będzie tutaj bardzo mile widziana. Tyle na dziś, do usłyszenia. Cześć.